Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Wróciłem już praktycznie do zdrowia, w końcu nie jestem chory, więc jak cieszycie się, że normalnie już będą odcinki i live'y, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, chcę zobaczyć, ile mam prawdziwych widzów. Z góry dziękuję każdemu, kto polajkuje, a ja, mordeczki, dzisiaj pokażę wam mega mocną rzecz. Ostatnio w Brawlu mieliśmy darmowe nagrody z okazji Dnia Świętego Patryka. I tak się składa, że minie kilka dni, dosłownie już za parę dni, będziemy mieli kolejny nowy event, gdzie będą kolejne darmowe nagrody, a co więcej, będzie mini update w Brawlu. Dzisiaj wszystko na ten temat wam powiem, uwierzcie mi, że to jest bardzo ważne i koniecznie słuchajcie ten film do końca. Jednak zanim do tego przejdę, przypominam, żeby zostawić suba z dzwoneczkiem na moim kanale, jeśli lubicie gierkę Brawl Stars, bo ja tutaj codziennie nagrywam z tej odcinki. Przy okazji już 21 marca są wyniki konkursu, gdzie do wygrania macie m.in. taką piękną maskotkę Crowa lub też Shelly. Więc jeśli chcecie ją wygrać, to tym bardziej subskrybujcie mój kanał i oczywiście trzeba mieć wpisany kodzik torii w sklepie. Każdy, kto wpisze kod torii w sklepie, będzie mógł brać udział i ogólnie jest totalnym kozakiem. A jeszcze jak przy okazji kupicie na przykład jakiś pakiet klejnotów z moim kodem, no i nagracie to lub zrobicie screena i wyślecie na mojego Instagrama toriiyt w wiadomości do mnie, to wtedy pozdrowię was na odcinku, więc naprawdę warto. No ale okej, ziom, ale odcineczek ten zaczynamy od tego, że parę dni temu, a dokładniej to 2 dni temu, wszyscy dostawaliśmy nagrodę, gdzie był darmowy pin z okazji Dnia Świętego Patryka i monety. I uwaga, to jest ciekawa rzecz. Każdy dostawał inną ilość monet. Można było dostać albo 504, albo 506, 502, 503, 498, 502 i tam chyba też było 496. Więc no takie minimalne, ktoś mógł mieć większe szczęście, że dostał minimalnie więcej monet, ale to są takie małe różnice, że w sumie to bez różnicy naprawdę co dostaliśmy. Ja dostałem 490 coś, więc no ta jedna ze słabszych. <laughs> Jeśli pamiętacie, to napiszcie mi w komentarzu, mordeczki, ile wy monet dostaliście, czy ponad 500 chociaż, czy ponad 400, będę starał się przypinać serducha. No i to był właśnie event z okazji Dnia Świętego Patryka, ale podczas tego eventu nie mieliśmy ani nowego tła w Brawl Stars, ani nie mieliśmy żadnego nowego wyzwania, nie mieliśmy mini update'u w Brawlu, nie mieliśmy nawet żadnego skina związanego z Dniem Świętego Patryka. A wiecie dlaczego? Dlatego, że w Brawlu szykuje nam się kolejny mocny event i będzie on już za dokładnie parę dni. Zaraz wam powiem, kiedy dokładnie i co to będzie za event. Zanim do tego przejdę, szybko chciałem pozdrowić wszystkich moich nowych wspierających. Oni tutaj wam się wyświetlają, dziękuję każdemu, kto wspiera mój kanał. Koło przycisku subskrybuj macie przycisk wesprzyj. Od 2 zł można mnie już wspierać, daję to dużo różnych nagród i bonusów, między innymi pokazuję was na odcinku, czy też dodaję do znajomych w Brawl Stars. To tylko część bonusów, jest ich dużo więcej. Jak coś, tak jak mówiłem, koło przycisku subskrybuj jest przycisk wesprzyj. A jeśli dotrwaliście do tego momentu filmu, to pokazuję wam specjalną disco mapkę związaną ze Star Parkiem. Czy to nie jest piękne, widzowie? Patrzcie, takie czarne tło, w sensie czarna podłoga, o to mi chodziło. Oprócz tego kolorowe światełka naokoło. Gdybyśmy grali, to by to jeszcze lepiej wyglądało. To jest oczywiście tylko koncept. Ktoś stworzył taką piękną mapkę, ale mi się ona bardzo podoba, no i chciałbym sobie takiej pykać. Byłoby to coś nowego, coś fajnego, no i takiego czegoś wcześniej nie mieliśmy. Ale okej, ja już nie przedłużam, przechodzę do tematu, widzowie. I na pewno kojarzycie, rok temu mieliśmy specjalny dzień, specjalne święto latarni w Brawl Stars. Możecie je kojarzyć głównie z tym skinem do Sandy. On wtedy wszedł, kosztował bodajże 149 gemów, jest to jeden z ładniejszych skinów w Brawlu.
Aczkolwiek w tym roku też będziemy mieli to święto, ale tamten skinek rok temu to nie była jedyna rzecz, która właśnie wbiła z okazji tego święta, bo wtedy mieliśmy też specjalne wyzwanie, gdzie do wygrania był naprawdę piękny pin, taki animowany, związany z tą latarnią, chyba nawet go mam. O tak, jak widzicie, to jest ten pin, mi się on naprawdę podoba i napiszcie mi w komentarzu, czy wy go macie, też jestem giga ciekawy. No ale okej, widzowie, o co chodzi w tym roku? Sprawa wygląda tak, że już za równe 2 dni będziemy mieli nowy event w Brawl Stars właśnie związany z tym świętem latarni, 22 marca, czyli no za 2 dni, jak wrzucam ten odcinek, będziemy mieli, mordeczki, mini update w Brawlu, ponieważ zmieni nam się tło całkowicie, będziemy mieli takie piękne fioletowe tło, które wyświetla wam się tutaj, mi się ono giga podoba, serio, jest bardzo ładne, ja lubię taki w ogóle fioletowy kolorek, no i spoko, zawsze to jest coś nowego, że takie tło będzie, oczywiście to będzie przez parę dni tylko, ale naprawdę spoko, że ono wbije. Oprócz tego, mordeczki, bardzo możliwe, że będziemy mieli jakieś nowe specjalne wyzwanie, co też mnie oczywiście bardzo cieszy, bo ja lubię grać wyzwania, tym bardziej, że było rok temu, więc no teraz myślę, że też może być. I jedna z ważniejszych rzeczy, będziemy mieli skina. Karl Sultan, on wejdzie, mordeczki, właśnie 22 do sklepu, będzie kosztował 149 gemów, ale jest bardzo ładnym skinem i zobaczycie, że jest warty tej ceny, bo naprawdę jest śliczny, zwłaszcza jak się nim gra, więc jak ktoś z was będzie chciał go kupić, to pamiętajcie o kodziku torii, no i jak doładujecie gemy z moim kodem, to wysyłajcie na Instagrama, to pozdrowię was na odcinku. Ale dlaczego o tym mówię? To nie będą jedyne rzeczy, będziemy mieli też wtedy, widzowie, darmowy prezent. No i w ogóle powiem wam może, co dostaniemy za darmo, bo generalnie to już jest pewne. Jeden z bardzo znanych youtuberów zagranicznych, Ash Brawl, on komentuje wszystkie mistrzostwa świata w Brawlu, więc no kontakt z Supercellem ma bardzo dobry, wrzucił na swoją relację na Instagramie wszystko związane z tym świętem. Patrzcie na to, mordeczki. Ja wam to tutaj zatrzymam. Oczywiście skinek, o którym wam mówiłem, on będzie w zestawie ze specjalną ikonką, która wam się tutaj pokazuje, i ze specjalnym sprayem. I to będziemy mogli kupić za 149 gemów. Czyli nie tylko tego skina samego, ale właśnie też do niego specjalny spray, specjalna ikonka i nawet nie wiem, czy nie specjalny pin. Ale też dwa piny latarni będzie można zdobyć, które wam się tutaj wyświetlają. One są podobne do tego, co był rok temu, ale jeden jest taki bardziej ogienkowy, a drugi z serduszkiem. I one najprawdopodobniej będą za darmo. Może jedno będzie na przykład w misji, że trzeba będzie wykonać jakąś specjalną misję w Brawlu, no i wtedy go generalnie dostaniemy, a drugi pewnie będzie po prostu za darmo totalnie w sklepie. Tak obstawiam, ale jak to dokładnie będzie, to zobaczymy. Na pewno takie coś wejdzie, no to jest dodane przez Asha, więc no nie wymyśliłem sobie tego, widzowie, tylko to jest naprawdę potwierdzona rzecz. Swoją drogą, bardzo ważny komunikat teraz, bo dzisiaj, mordeczki, o 17:00 będę odpalał live'ika właśnie na moim głównym kanale Torii i tam będzie wielki turniej, gdzie każdy może zagrać, w sensie każdy mógł się zgłosić, taki trochę też turniej dla widzów, o 5000 zł w Brawl Stars łącznej puli nagród, więc mam nadzieję, że wpadniecie, bo będzie naprawdę grubo, duże emocje będą i zapraszam każdego mojego widza na live'ika o 17:00, ale czekajcie, bo zaraz jeszcze taką piękną rzecz zostawiłem na koniec. Ostatnio troszkę grałem, ziomeczki, i udało mi się wbić mojego pierwszego silvera, jeśli chodzi o poziom mistrzowski. Pochwalcie mi się, czy wy macie jakąś srebrną rangę. Ja na Edgarze wbiłem srebro 1, więc w sumie spoczko. Pewnie jakbym miał więcej czasu, to wbiłbym srebro 2 i myślę, że za niedługo je wbiję. Będę coraz wyżej leciał z tym Edgarem. No i zobaczymy, jak mi to pójdzie, ale naprawdę spodobała mi się gra na wyższych pucharkach. A jak już się tak chwalę, to pochwalę wam się też, że mam poziom sławy na drugiej mocy.
Światowa sława, drugi tutaj stopień, jak widzicie, ostatnio mi się to udało wbić, lecę teraz po trzeci, a później to już w ogóle po najlepszą. No ale do tego jeszcze troszkę mi zostało. W ogóle <laughs> najlepsze jest to, że ja już kartę mam od jakiegoś czasu, a mam dopiero 17 level, czy tam 18, no. Muszę wbić troszkę wyżej, żeby tego RT w końcu odblokować. I jak dotrwaliście do tego momentu, to będę wtedy widział, że oglądacie do końca. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy macie odblokowanego RT. Ile z was już ma odblokowanego RT, a ile jeszcze nie. I zapomniałbym wam dograć czegoś, co normalnie jak ostatnio zobaczyłem. Jezu, widzowie, to było najlepsze uczucie. Muszę wam to pokazać. Patrzcie na tego screena. To jest screen sprzed ponad 4 lat, gdzie miałem 8000 subskrypcji na moim kanale. Teraz wbijamy prawie 400 tysięcy. Boże, co to jest, widzowie, za różnica. To nie koniec, zaraz wam pokażę kolejne mocne screeny. Ale no zobaczcie, jak to pięknie wyglądało. Wtedy w ogóle na YouTubie miałem nazwę Torii Brawl Stars. <laughs> Oczywiście później usunąłem to Brawl Stars z niku i zostało same Torii, tak jest do dzisiaj. Ale patrzcie, jaki miałem w ogóle banner i awatar fajny. Nie no, 8000 subów, mocna sprawa. Za to tutaj, na tym screenie miałem już 21 tysięcy subskrypcji i właśnie wtedy, gdy miałem tyle subów, wbiłem moją pierwszą kartę na czasie w kategorii gry, widzicie? 29 miejsce, oczywiście później ten filmik wbił tyle wyświetleń, że nawet wbił chyba na 5. miejsce na karcie na czasie i to było moje najwyższe. No i generalnie w ogóle samo to, że to nie jest shorts, bo wtedy jeszcze nawet nie było shortsów, tylko to był zwykły filmik i udało mi się wejść na kartę na czasie. Mega się tym jarałem, to było takie pierwsze wyróżnienie mojego kanału. A tutaj, mordeczki, macie jeszcze pokazanego screena z początków kanału Torii 2, czyli właśnie tego, na którym teraz nagrywam. Też tutaj prawie już mamy 400 tysięcy subów, a tutaj było 2000. Nagrywałem tam Minecrafta na początku. Wow! Jezu, jak to szybko leci, widzowie, naprawdę. Dziękuję każdej osobie, która jest ze mną na tym kanale, mega to doceniam. No i myślę, że tym akcentem, widzowie, będę mógł się już z wami żegnać. Naprawdę dziękuję, że tutaj dotrwaliście, bo jak tutaj oglądacie do końca, to jesteście super widzami. Widzimy się w następnych odcineczkach i w sumie to widzimy się dzisiaj na live'ie. Zostawcie łapkę w górę i suba i pamiętajcie o kodziku Torii. Do zobaczenia wszystkim, trzymajcie się, hejo!